No hej, tutaj Lucjana Skybon. Ja dzisiaj od razu przychodzę, od razu jestem w grze, także tutaj jest nowa aktualizacja. Wypróbuj wyścig zbieracki w wiosce Pięknego Ogona, czyli ta wiewiórka, którą Wam pokazywałam tam w jednym z poprzednich odcinków, to ona nam daje wyścig. W ogóle ten wyścig jeszcze rozczarowana, bo myślałam, że to będzie wyścig na takiej zasadzie, wiecie, z przeszkody, albo że zrobią takie stacjonarne, albo że będą nam kazali tam skakać przez jakieś pnie i tak dalej. I nie na taki liczyłam, ale jest taki, wiecie, jest po prostu taki wyścig, no, taki zwykły po prostu tam na orientację, o tutaj wypróbuj wyścig zbieracki. No tutaj jest, no już te konie wszyscy znają, że można zmieniać i tak dalej, to wszyscy wiedzą. I teraz tak, no, dobra, i tylko poczekajcie chwileczkę. Ok, i tylko chciałam Wam powiedzieć, tak jak Wam mówiłam na poprzednim filmiku, już tak nie będę, że tam wszystko czytam na stronie, najpierw i tak dalej. Ogólnie na stronie nic takiego interesującego nie ma. Nie jest tylko ten wyścig, oczywiście pojedziemy sobie tam dwa razy, bo za pierwszym razem można dwa razy pod rząd pojechać wyścig, więc pojedziemy sobie ten wyścig. To jak będę nagrywać film, to już Wam w poprzednim <laughs> odcinku, że tak powiem, mówiłam. Także co tam jeszcze jest na stronie? Oczywiście przypominajka, że tam te magiczne konie są i tak dalej. I filmik jakieś tam tygodnia, to tam też z Einis i tym, i Petrą. I potem też jest... A w następnym tygodniu będzie ten Gael właśnie od tych magicznych koni, będzie miał, jakby to powiedzieć, outfit po prostu zrobiony, to znaczy będzie inaczej wyglądał, będzie tam miał tą renowację postaci. W każdym razie ewidentnie oni po prostu, twórcy SSO po prostu idą do po prostu do świąt, po prostu do świąt, więc już nie ma co się, czego przed świętami w ogóle coś innego się spodziewać. Znaczy to będą te konie jeszcze chyba będą przed świętami, tuż, tuż chyba przed świętami będą, dokładnie nie wiem. W każdym razie nie będzie jakichś tam jakichś zadań, czy jakieś, no tak jak mówię, za tydzień ma być ten gaj, za 2 tygodnie chyba już będą te konie, te nowe, a za 3 tygodnie to już będą święta. Także ja akurat na święta się cieszę, bo to będzie jakieś zbieranie pisanek i różne takie rzeczy, także ja akurat się cieszę. No dobra, także to co, to jedziemy po prostu do tej pistacji i robimy wyścig. Jestem na tym dzikim koniu lewickim, no bo on jest najbardziej, mi się kojarzy właśnie z tym, z dzikim lasem, także idziemy do pistacji i robimy wyścig. No szkoda, że wyścig z przeszkodami nie zrobili, no ale dobra. Konia już mam tam zrobionego, że tak powiem, więc no idziemy, idziemy. A przeszkadzam, że jakieś tam, przepraszam za jakieś tam błędy, bo nie znam tego wyścigu, no ale zobaczymy, jak to będzie. Dobra, idziemy. Dobra, ale już wiecie, nie będę tam jakiejś muzyki wstawiała, bo już nie mam na to czasu. Chętnie bym porozmawiała, ale całkowicie zapomniałam, gdzie położyłam swoje pistacje. Chwila, to ja jestem pistacja, miło was poznać. Kim jesteście? Przestaw się zapomniałam sobie wiewiórce, tak. No jakoś musi jakąś tam fabułę dorobić, coś tam niby. Zaraz, wy jesteście Luciana i Blue Eyes. No tak, <laughs> no nie zapytała, dobra. Dużo o was słyszałam, no, <laughs> jak każdy. Tak mi się zdaje. A co to ja robiłam? A tak, pomagałam leśnikom zbierać kwiaty i grzyby na ich targowisko. No jakoś takiego stanowiska nie widziałam, żeby wiewiórka tam sprzedawała. Coś tam, dobra, lecimy dalej. Jest tyle do zrobienia, a las taki ogromny. A do tego mam krótkie nóżki, nie potrafię się na niczym skupić. No właśnie widać, ale Blue Eyes ma za to długie nogi. No, aż takich długich jak na konia to nie ma. A skoro tu stoicie już od jakiegoś czasu i ciągle mnie słuchacie, to zapewne potraficie lepiej ode mnie się skupić, pisk. Okej. Dobra. Pomożecie w biednej wiewiórce. Muszę zdobyć kilka rzeczy na targowisko. Grzyby, kwiaty, liście i takie tam. Nazywam je przysmakami natury. Tak, poczekajcie sekundę. Okej, jestem z powrotem. Dobra, odświeżyłam Bandicama, to jedziemy. Wspaniale, klik. Jeśli się tu rozejrzycie, z pewnością znajdziecie przysmaki natury na targowisko. Powodzenia. Okej. Szylingi 20 dla postaci. O, 25, super. 150 dla konia. Okej, dobra. Także, jak widzicie, wytrenowałam mojego konia na 12 level. Potem wam właśnie następny, właśnie następny filmik to będzie z trenowania, właśnie z trenowania tego konia. Pokażę wam tam moje ulubione trasy. Dobra, ale na razie jedziemy z wyścigiem. Tak.
Okej. No to standardowo, tak jak zwykle. Dobra, no to jedziemy. Nie będę wam już tam wstawić muzyki albo przyspieszenia, bo... Dobra. Aha, tutaj coś... No dobra, idzie. No i... No o co tu chodzi? No ale... Przepraszam. Zaczyna mi to irytować. No i co? I gdzie to jest? No łażę i szukam. No jest to w zielonym punkcie. No i co? I tu nic tu nie ma. O co tu chodzi? Hello? A tu jest. Aha, czyli tak zrobimy. Okej, dobra. Ja myślałam, że... Dobra. Okej, no dobra. Ja myślałam, że to takie, wiecie, jak w poprzednich wyścigach, takie są, takie, no nie wiem, takie karteczki jakby wystawione. No dobra. Aha, poczekaj, tutaj jest te kolejny. Czyli takie cusie, takie grzybki musicie zbierać, czyli żadnych nie będzie jakichś tam karteczek, tak jak do tej pory w tym wyścigu. Czekajcie, ja się tu od razu ustawiam odpowiednio. No ale idź, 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 idź. Gdzie ja tu jestem? Aha, tu trzeba gdzieś jechać, dobra. No dobra, no idzie. Tu? A, tu jest, dobra, okej. No, same grzywki. Myślałam, że chociaż będą takie, wiecie, różne te cusie, co musimy zbierać. No ale dobra. A, i do pistacji, dobra, z powrotem, okej, dobra. A, jeszcze tak, no, jeszcze tutaj musimy, tak, okej, dobra. Okej, warunki spełnione. Pewnie zaraz pojedziemy jeszcze raz to samo. Mam nadzieję, że będzie... Myślałam, że to będą różne rzeczy, a nie to tylko 3 razy grzybki. Myślałam, że jedno będzie to, a drugie będzie siąp. Ojej, przepraszam, przeklikałam, dobra, nie wiem. Sorry. No niestety, dobra. No ale weź ty się... Hej. Tak, jestem Pistacja. Miło was... No tak, Lucjana i Blue Eyes. Oczywiście, że was pamiętam. Chcecie znów pozbierać przysmaki natury? Tak. Skoro jest okazja, to czemu by nie? Dobra. Dobra, no jedź, jedź, dobra.
No ale hej! Czemu ty koniu nie skaczesz? A, dobra, to... A, dobra. No i co? No dobra, jestem w tym punkcie i czego mam szukać? No dobra, no ale hello. Hello, hello. No ale gdzie to jest coś, to coś? Czekajcie, tu mam? No ale jestem w tym punkcie i gdzie to jest? A tu jest coś, dobra. A, i teraz coś innego, zobaczcie, teraz się zmieniło, teraz są kwiatki. No, no dobrze, okej, może być, no ale... Okej, a i takie coś zielone powstaje, dobra. Tutaj następne, a, no ale, dobra, dobra, tutaj. Okej, idź, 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 idź. A, tu, a, przepraszam, tu coś było. Okej, a i tu inne kwiatki, nie, nie, no fajnie. To mi się podoba, dobra. I od razu się ustawimy do następnego. Okej. Dobra, aha, tu gdzieś, dobra, dobra. Tu gdzieś, tak, coś tu. A, tu coś było, dobra. No. Możemy się od razu odwrócę. Dobra, i jedziemy do pistacji. A, najpierw tak, najpierw na start, dobra. Gdzie ten start tym razem jest? A, jeju, aha, tam gdzieś mam, dobra, do góry polecieć, tak? A, dobra, okej. Okej. No dobra. Dobra, idziemy do pistacji odebrać. <laughs> Dobra, może być. Przynajmniej jakaś okazja do trenowania więcej. Dzięki za pomoc. Gdzie to ja to położyłam? A, no dobra. No i to mamy wyścig, dobra. To my się widzimy za chwilę. No dobra, jesteśmy z powrotem w stajni. Także, no, w sumie całkiem fajny wyścig, fajne rozwiązania. Tylko, no wiecie, no myślałam, że będzie można tam poskakać. Specjalnie tam konia trenowałam, żeby sobie dał radę w tym wyścigu nowym. No ale dobra. No ale okej, no, w porządku, nie będę narzekać, także ogólnie wyścig nie jest zły, chociaż tak jak mówię, się spodziewałam bardziej skoków przez przeszkody takich typowych, a nie Za duże mam wrażenie tych skoków, tych na orientację dają tych wyścigów. No, miejmy nadzieję, że może na przykład dadzą, no ale z drugiej strony nie wiem, kiedy dadzą jakiś nowy wyścig tutaj taki skokowy. Mam nadzieję, że tutaj dadzą w tym Dzikim Lesie, w tej drugiej części. Ale nie wiem, bo tak jak mówię, no za tydzień ma być ten Gary, za 2 tygodnie mają być te konie nowe, może przy okazji nowych koni. Nie wiem. Dobra. No dobra, także następny film to będzie właśnie z trenowania właśnie tego dzikusa i będzie tam z muzyką oczywiście na przyspieszeniu. To byłoby na tyle. Mam nadzieję oczywiście, że ten film może polubicie, że może kanał zasubskrybujecie, że wpadniecie na mój Instagram Surnatka na SSO, jakieś zdjęcia na Instagram. No ale no, z tego wyścigu nie, bo to tak w trakcie wyścigu to trudno robić te zdjęcia. Ale na przykład, no nie wiem, co, może jakiś outfit spróbuję jakiś zrobić, czy coś. Tak jak widzicie, teraz trochę zmieniam ciuchy. Tak się prezentuje. No, <laughs> ten koń akurat nie ma, te ogłowie nie ma, właśnie wodzy nie zrobili. Nie wiem, wydawało mi się, że na obrazkach tych zapowiadających te ogłowia, że były wodze, a tutaj nie ma wodzy. No nie wiem. Ale dobra, okej. No to co? No to wtedy do następnego filmu. No to na razie. No to pa. Cześć.